Cześć, nasz ostatni materiał był poświęcony temu, na co zwrócić szczególną uwagę w trakcie kupowania używanego iPhone'a, ponieważ dużo osób prosiło mnie, abym nagrał podobny film dotyczący komputerów Mac. No to właśnie na dzisiaj go dla Was przygotowałem i mam nadzieję, że okaże się pomocny. Oczywiście pewne aspekty dotyczące tego, na, na co zwracać uwagę przy kupowaniu komputera Mac, będą podobne do tego, co dotyczyło iPhone'a, jak i ogólnie całej elektroniki. Dlatego właśnie pierwszym punktem, którym chciałbym poruszyć, są wszystkie uszkodzenia mechaniczne, które komputer może mieć. Oczywiście wszelkiego rodzaju zarysowania są normalną rzeczą, jeżeli kupowa-, kupujemy używany sprzęt i no, nie należy się nimi zbytnio przejmować, chyba że mamy jakieś tutaj konkretne potrzeby natury estetycznej, a nie dotyczącej działania samego komputera. Natomiast to, na co warto zwrócić szczególną uwagę, to ekran. Warto włączyć sobie coś białego, coś czarnego, sprawdzić, czy nie ma żadnych wypalonych pikseli, czy wszystko wyświetla się w sposób prawidłowy, bo to może być problem, który może się pojawić, tym bardziej, że niektóre na przykład MacBooki Pro były objęte programem wymiany kart graficznych. Jeżeli ktoś zapomniał z tego skorzystać, to pewne tutaj jakieś nieścisłości dotyczące migotania ekranu mogą się pojawić, podobnie jak mogą się pojawić problemy dotyczące powłoki oleofobowej, która po prostu może zacząć schodzić w pewnych miejscach. Też warto mieć to na uwadze. Ona jest no jakby w oku ramki MacBooka Pro pojawiają się takie, jakby ktoś folię zdzierał, to to jest właśnie ten problem, o którym mówię. Będąc już przy uszkodzeniach mechanicznych, należy zwrócić uwagę na działanie na przykład portów. Po prostu warto podpiąć pendrive'a, zobaczyć, czy, czy wszystko działa. Jeżeli kupujemy na przykład starszego MacBooka Pro, to też napęd D V D, C D, jego działanie będzie na pewno dla nas ważne. Takie podpięcie po prostu urządzeń sprawdza, czy wszystko działa, czy wszystko jest w porządku. Oczywiście sprawdzić można również to, czy gładzik, touch, touch bar, touchpad MacBooka działa w sposób prawidłowy, czy głośniki działają tak, jakbyśmy sobie tego życzyli w poszczególnych Macach. Często użytkownicy zapominają o tym przy zakupie, zwracają uwagę zupełnie na inne aspekty, a jest to coś, czego warto mimo wszystko nie pomijać. Bardzo, bardzo istotna jest kwestia cyklów baterii. Każde wykorzystanie z MacBooka, gdy nie jest zasilacz podpięty, tylko korzystamy z akumulatora, wiąże się z naliczeniem kolejnego cyklu baterii po tam osiągnięciu jakiegoś niższego pułapu i wykorzystaniu odpowiedniej ilości energii elektrycznej. Kiedy przejdziemy do analizy Maca, to jest rozwiązanie systemowe. Widzicie tutaj zrzut ekranowy, który to przedstawia.
To zobaczymy, ile tych cykli było. Domyślnie mówi się, że tysiąc cykli to jest taka żywotność normalna akumulatora. Często jest to dłużej, czasem z baterią mogą być problemy, nawet jeżeli jest coś krócej. Ja polecam również program Fruit Juice. On pozwala na taką bardziej dogłębną analizę zużycia baterii i w ogóle pomaga w dbaniu o baterię, jeżeli dłużej korzystacie z komputera. Tam też w szybki sposób możemy zobaczyć, ile pozostało oryginalnej pojemności akumulatora, no i w ten sposób ocenimy, ile mniej więcej taki Mac będzie trzymał na baterii. O to też warto zapytać sprzedającego, jeżeli jest on uczciwym sprzedawcą, to na pewno poda nam mniej więcej precyzyjne dane, chociaż też nie ma się co oszukiwać, że z każdym rokiem użytkowania komputera, no ten czas będzie znacząco malał. Zamawiając komputer przez internet, wiele natrafiamy na handlarzy, którzy sprzedają komputery z zagranicy, na przykład z Niemiec czy z Francji. Są to często komputery w bardzo dobrym stanie, które są w dobrym cenie, ale mają jedną wadę, którą warto mieć na uwadze, mianowicie inną klawiaturę. Klawiatura niemiecka czy klawiatura francuska to są klawiatury inne od klawiatury kuwerty, której my używamy w Polsce. Jeżeli chodzi na przykład o klawiaturę ze Stanów Zjednoczonych, ona jest troszeczkę inna, tam jest inny return, inny shift, ale jest to coś, do czego można się przyzwyczaić, układ klawiszy jest zasadniczo podobny. No natomiast klawiatura francuska i klawiatura niemiecka to są naprawdę zupełnie inne rozwiązania, które mogą prowadzić do niemałej frustracji w trakcie użytkowania, chyba szczególnie klawiatura Azerty francuska. Oczywiście można dokupić sobie takie naklejki na klawisze, nakleić zamiast A, Q i w różnych innych przypadkach też i potem przemapować sobie ich działanie, no ale w jakimś to stopniu i zeszpeci nasz komputer i będzie uciążliwe, musimy te naklejki kupić, musimy się z tą klawiaturą pobawić, dlatego sam unikałbym tego, aczkolwiek nie będę Was zniechęcał całkowicie, ale zwracam uwagę na to, że trzeba o tym pamiętać, trzeba, nawet jak jakieś zdjęcia widzimy na Allegro czy w jakimś, u jakiegoś innego sprzedawcy, mm, przypatrzeć się, czy klawiatura jest taka, jaką znamy z komputerów kupowanych w Polsce. Niestety w przypadku Maców nie możemy w tak fajny sposób jak w przypadku iPhone'ów czy iPadów sprawdzić numeru seryjnego na stronie Apple, aby coś więcej się o tych urządzeniach dowiedzieć. Natomiast poproszenie sprzedawcy o numer seryjny pozwala nam sprawdzić, czy, z jakim mamy dokładnie modelem do czynienia. Jeżeli sprzedawca jest trochę enigmatyczny, nie chce nam do końca mówić, jaka to jest specyfikacja, bo on się nie zna i tak dalej, i tak dalej. Warto to sobie sprawdzić, od razu będziemy wiedzieć, jaki komputer po prostu kupujemy, z którego on jest roku, jaki to jest dokładnie model.
No i będziemy mogli coś więcej przeczytać na temat jego specyfikacji chociażby. I będąc już przy specyfikacji, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na ten aspekt. On nie jest bezpośrednio związany z tym, że ktoś nas może oszukać i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu warto kupować komputer, który będzie nie tylko dostosowany do naszych potrzeb, ale będzie po prostu spełniał nasze podstawowe wymagania. Więc jeżeli jakbyśmy chcieli sięgnąć po jakiegoś starego Maca, który ma, bo chcemy mieć po prostu Maca, który ma dwa gigabajty ramu, no to nie jest coś, co będzie działać w dobrym stanie. Warto też sprawdzić, czy komputer dostaje najnowszą wersję systemu operacyjnego. Na ten moment jest to macOS Sierra, bo po prostu korzystanie z najnowszego oprogramowania no jest czymś, co chyba wszyscy, przynajmniej większość użytkowników chce otrzymać. Dlatego warto się przypatrzyć na tej specyfikacji. Można zapis- zapytać na naszym forum MyApple, co sądzicie, co użytkownicy, co czytelnicy sądzą o danym modelu. Pomaga to w uniknięciu takiej sytuacji, gdy kupujemy komputer, który wcale nie musi być tani, a okazuje się, że jego specyfikacja, że jego podzespoły nie spełniają naszych wymagań, dlatego zapraszam Was na forum, tam na pewno takie odpowiedzi dostaniecie. Można je zadawać również w komentarzach pod ostatnim Q and A, bo prawdopodobnie w ciągu najbliższych dwóch tygodni będę nagrywał kolejny odcinek i chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że te porady okażą się dla Was pomocne, jeżeli kupujecie nowego Maca, czy sobie, czy na przykład komuś w prezencie na święta. I przez nowego Maca mam tutaj na myśli używanego Maca, ale jako nowy komputer, no bo oczywiście kupując na stronie Apple czy u jednego z resellerów, te porady tak naprawdę nie za bardzo nam się przydadzą. Natomiast rynek używanych komputerów Mac jest całkiem spory i czasem nie warto dopłacać do nowego, tylko właśnie zdecydować się na coś w dobrym stanie, co było w dobrych rękach i może trafić teraz do Was. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Bardzo mało brakuje nam do pięciu tysięcy subskrypcji, także byłbym bardzo Wam wdzięczny w pomocy w osiągnięciu tego celu. I to wszystko na dzisiaj. Jeszcze raz dzięki, cześć.